Тільки диви, щоб не згоріло.
Окей?
Да, тільки там температура окей.
Yeah.
<laughs> Там відкривайте.
My chcemy to dla, robić dla żołnierzy, dla ludzi w Buczy. Chcemy, jak upieczemy więcej chleba, to pojedziemy po tych wioskach tutaj wokół. Pojedziemy do Irpienia, w tamtą stronę, bo tam prawdopodobnie nie ma jedzenia.
Тут було розруха. Ми поприбирали, відновили вчора, позавчора. Саме головне, що піч лишилась. От піч лишилась, все остальне можна робити. Тобто все остальне це умовності, які додаються до комфорту роботи.
Troszeczkę się baliśmy, że nie wjedziemy do Buczy, że nas nie wpuszczą, nie? Że tu jacyś wariaci przyjechali, yy, wariaci przyjechali piec chleb, nie? A to jest wojna. Nie? Ale, ale wygląda normalnie, jesteśmy na tych blokpostach, nas, nas sprawdzają paszporty, czy mamy paszport, co wieziemy, mówimy mąka i jest okej.
Good. No, not yet.
Powiem szczerze, nie szukamy, znaczy nie przyjechaliśmy tutaj na turystykę, turystykę wojenną. Widzieliśmy zniszczenia, widzimy tam supermarket zniszczony, jakieś budynki. Byliśmy w tej cerkwi, w której znaleziono groby. Mnie najbardziej dotyka to, że jest pusto. Pusto i cicho. Nie ma ludzi, psy biegają, gdzieś ludzie przejdą, bardzo mało ludzi. To jest, to jest przygnębiające. To jest takie smutne, ale mam nadzieję, że ludzie wrócą tutaj i będą mieszkać i wróci życie. Bo to chodzi, żeby, żeby wróciło życie.
Ну, то таке.
Ух ти.
Чуть-чуть зашмажений.
Ну, з'їдять.
Ну то на смак не повпливає, да.